Drastyczne podwyżki cen gazu i prądu dają się we znaki kolejnym firmom i stowarzyszeniom. Spory cios otrzymała między innymi jaworznicka Wspólnota Betlejem, która skupia osoby bezdomne i takie, którym powinęła się noga w życiu. W ubiegłym roku rachunki za gaz wynosiły około trzy i pół tysiąca złotych miesięcznie. Teraz w listopadzie siedem tysięcy złotych, za grudzień już prawie dwanaście tysięcy złotych.
Przykręciliśmy kaloryfery tam, tam gdzie się da, obniżyliśmy temperaturę. Oczywiście nie możemy tego zrobić w całym domu. W całym domu mieszka piętnaście osób. Staramy się też no, myśleć już trochę na przyszłość i postanowiliśmy też zakupić piec na pelet. Mamy taką możliwość, ponieważ dom jest bardzo duży, też no nie chcemy się ograniczać tylko do samego gazu, chociaż on jest wygodny dla nas.
Wspólnota Betlejem ogrzewa teraz swój dom między innymi drewnem. Zwróciła się też do mieszkańców Jaworzna o wsparcie stowarzyszenia jednym procentem podatku. Podwyżki odczuła też jaworznicka firma Asplant. W ubiegłym roku za styczeń ogrzewanie hal produkcyjnych kosztowało ją około ośm tysięcy złotych, teraz już czterdzieści dwa tysiące złotych.
Generalnie wszystko idzie do góry i to w sposób straszliwie i dramatyczny. My na szczęście jakby gazu nie używamy technologicznie, my go w zasadzie nim się tylko grzejemy. Stąd jesteśmy tu w dużo lepszej sytuacji niż piekarnie na przykład, czy tego typu firmy. Natomiast no, związało się to z tym, że już obniżyliśmy sobie temperaturę i już nie jest tak komfortowo, jak było. Na hali mamy w granicach szesnastu siedemnastu stopni. No i tak już zostanie, nie stać nas, żeby było cieplej.
Cierpią stowarzyszenia i firmy, cierpią też miasta. Katowice już policzyły, o ile wzrosną wydatki na gaz i prąd. Wyższe kwoty już trzeba było zarezerwować w tegorocznym budżecie.
W przypadku Katowic szacujemy, że podwyżka za prąd sięgnie pięćdziesięciu czterech procent, natomiast jeżeli chodzi o gaz, już stu pięćdziesięciu dziewięciu procent.
Z podobnym problemem zmagają się też Dominikanie z Katowic. W najbliższą niedzielę chcą zorganizować kwestę wśród wiernych. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na pokrycie wyższych rachunków za gaz.
Mieszkańcy sołectwa Mokre w powiecie mikołowskim wyjdą na ulicę. dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie dziesiątej przy D K osiemdziesiąt jeden, czyli tak zwanej Wiślance, głośno protestować zamierzają przeciw planom budowy szybkiej kolei do Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Jeżeli chodzi o trasy dwie, które mają biec przez, przez Mikołów Mokre, czerwona i niebieska, one z punktu widzenia społecznego, z punktu widzenia infrastruktury są po prostu no, źle zaplanowane, ponieważ Śląsk jako region ma bardzo wiele już istniejących, już zniszczonych obszarów, które można przeznaczyć na kolej.
Jednak ochrona przyrody w Mikołowie Mokre to jedna kwestia. Drugą zasadniczą jest fakt, że przedstawione warianty tras kolidują z nową zabudową. Może okazać się, że wiele osób straci swój dom.
Dla nas się to wiąże bezpośrednio z wysiedleniem.
Ponieważ trasa przebiega, no może nie tyle stricte przez nasz dom, ile ten taki bufor, tam jest jakiś taki bufor względem torów, to nasza działka mieści się w tym buforze. Obawiam się, że nawet jeżeli dojdzie właśnie do takiej sytuacji, że będę musiał się wyprowadzić, to nie otrzymam takiego odszkodowania, aby móc się wybudować w innym miejscu.
Mieszkańcy podkreślają, że nie są przeciwni rozbudowie i modernizacji linii kolejowej sto siedemdziesiąt. O problemie alarmowali już lokalnych posłów.
Chcemy rozmawiać, spotykać się, przedstawiać nasze argumenty wszystkim decydentom, zarówno przedstawicielom kolei, jak i również władzom samorządowym, władzom państwa, bo to jest wiadomo dość duża inwestycja, tak żeby oni zrozumieli, że my nie jesteśmy przeciw modernizacji kolei w ogóle w Polsce, ale przeciw temu, żeby ona tak wyglądała, czyli zupełnie bez porozumienia z mieszkańcami.
Jak miałaby przebiegać trasa Centralnego Portu Komunikacyjnego, mieszkańcom przedstawiono w kilku wariantach. Każdy z nich jednak budzi zastrzeżenia, dlatego zapadła decyzja o proteście.
Konsultacje i rozmowy z C P K y, wprowadzają wiele niepokoju. Do, do siedemnastego stycznia tego roku nie mieliśmy pojęcia o tym, że na mapach czerwonej trasy wrysowana jest stacja przeładunkowa.
Twórcy Centralnego Portu Komunikacyjnego już teraz podkreślają, że decyzje jeszcze nie zapadły.
Będziemy się starać przybliżać te informacje, które są również dostępne w ustawach, czy w ustawie czy o, o transporcie kolejowym, czy w ustawie o gospodarce nieruchomości. A co do naszych relacji z mieszkańcami, to jesteśmy oczywiście bardzo otwarci i na bieżąco jesteśmy z przedstawicielami jednostki samorządu terytorialnego, z radnymi, czy też ja osobiście odbieram szereg telefonów od mieszkańców i myślę, że żadnego z nich nie pozostawiliśmy bez odpowiedzi.
Konsultacje odbędą się od pierwszego lutego między innymi w Mikołowie. W sieci można również wypełniać ankiety, które, jak zapewniają w Centralnym Porcie Komunikacyjnym, zostaną wzięte pod uwagę przy planowaniu inwestycji.
Administracja publiczna, czyli między innymi urzędy, obowiązkowo będą pracować zdalnie. Taką decyzję ogłosił dzisiaj minister zdrowia Adam Niedzielski. Ma to oczywiście związek z narastającą falą zakażeń koronawirusem.
Chciałem również zaapelować do wszystkich pracodawców w Polsce, do wszystkich e, osób odpowiedzialnych za organizację pracy w zakładach pracy, o to, żeby w miarę możliwości, na ile to jest w poszczególnych branżach możliwe, ta praca zdalna znowu stała się standardem.
Rozporządzenie w tej sprawie ma się pojawić w ciągu kilku najbliższych dni. Na razie jednak nie wiadomo, od kiedy będzie obowiązywało. Z wdrożeniem go urzędy nie powinny mieć jednak problemu, bo taki model pracy przyjmowały już kilkukrotnie. Niektóre częściowo zdalnie pracują cały czas.
Oczywiście są osoby też na zdalnej pracy, jeżeli Pojawią się wypadki, przypadki koronawirusa, zarówno wśród pracowników, czy też na przykład na kwarantannie są dzieci i jest konieczna opieka, to wówczas są tacy pracownicy kierowani na zdalną pracę.
Podobnie jest w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim oraz Urzędzie Marszałkowskim Województwa Śląskiego. Urzędnicy zapewniają jednak, że nawet po wprowadzeniu obowiązkowej pracy zdalnej mieszkańcy będą obsługiwani również osobiście, bo w niektórych sytuacjach nie da się tego uniknąć.
Od początku pandemii Urząd Marszałkowski pracuje w sposób zdalny. Praca zdalna w zależności od sytuacji, od fal kowida jest albo dominującą na poziomie osiemdziesięciu procent, albo mniej aktywną, natomiast wszystkie najważniejsze zadania są realizowane na bieżąco. A to jest istotne, bo Urząd Marszałkowski to nadzór nad czterdziestoma ponad szpitalami, to także fundusze europejskie, które realizowane są i muszą być realizowane.
Klienci muszą być obsługiwani chociażby na przykład w zakresie wyrabiania paszportów. No trudno, aby pobrać odcisk palca potrzebnego do wyrobienia paszportu online, dlatego też te wydziały, które zajmują się obsługą klientów, one funkcjonowały i będą funkcjonować oczywiście w ścisłym reżimie sanitarnym, czyli klienci przychodzili na określoną godzinę.
Dziś Ministerstwo Zdrowia poinformowało o ponad trzydziestu tysiącach nowych zakażeń koronawirusem. Ponad cztery tysiące sześćset z nich dotyczy województwa śląskiego. W całym kraju zmarło trzysta siedemdziesiąt pięć osób.
Pożar w katowickiej Dolinie Trzech Stawów. We wtorek nad ranem spłonęły doszczętnie dwa blaszane obiekty nad brzegiem jednego ze zbiorników oraz budynek typu brda. Jak widać na zdjęciach zrobionych przez strażaków, ogień był trudny do opanowania.
Było to utrudnione z uwagi na, na zabezpieczenie przed, przed osobami postronnymi, kraty w oknach, kraty w drzwiach. Do, aby dostać się do wnętrza, używaliśmy pił do stali. Niestety sam moment zgłoszenia był na tyle późny, że pożar w pełni rozwinięty, w zasadzie nie było już czego ratować w środku.
Na szczęście nikt nie ucierpiał. Jeden kontener użytkowało koło wędkarskie, a drugi należał do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. W obu był sprzęt, ale zdecydowana większość tego należącego do miasta przechowywana jest gdzie indziej.
Sprzęt pływający został przeniesiony do kempingu, który znajduje się kilkadziesiąt metrów wyżej. Jest to kilkanaście sztuk, kilkadziesiąt sztuk drobnego sprzętu, takich jak, takiego jak kapoki, jak wiosła. Generalnie dalej analizujemy też, jaką część tego sprzętu można byłoby odzyskać. Jest tam między innymi maszt, który zdaniem naszych pracowników da się jeszcze wyratować.
MOSiR straty oszacował na siedem tysięcy złotych, ale w rzeczywistości mogą być one znacznie wyższe, bo budynek, w którym mieściła się wypożyczalnia sprzętu, prawdopodobnie trzeba będzie rozebrać. Większe szkody spowodował ogień w kontenerze należącym do koła numer dwadzieścia Polskiego Związku Wędkarskiego.
Parę rzeczy nam po prostu no, no, straciło się. Po kilkaset złotych na przykład stelaże, wagi elektroniczne legalizowane, wiertarka, buty takie neoprenowe dla ten, znaczy spodnie buty.
Także parę rzeczy tam zginęło, no ale straty tych, którzy tam mieli ten swój sprzęt wędkarski, to są niewspółmierne.
Spalony sprzęt mógł kosztować nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Sprawą zajmuje się policja. Wiele wskazuje na to, że mogło dojść do celowego podpalenia, jednak to zweryfikuje dopiero opinia biegłego z zakresu pożarnictwa. Gierek powrócił, a przynajmniej takie można mieć wrażenie, kiedy patrzy się na Michała Koterskiego. Odtwórca głównej roli wraz z pozostałymi aktorami i twórcami filmu Gierek pojawił się na prapremierze w Pałacu Kultury Zagłębia w Dąbrowie Górniczej.
Broniłem tej postaci od początku do końca. Ja jako odtwórca głównej roli nie mogłem pokusić się na ocenę historyczną czy na rozliczanie Gierka, no bo wtedy nie miałoby sensu odgrywanie go. Też tutaj poszedłem jakby tropem amerykańskich aktorów, którzy od początku do końca bronią postaci za wszelką cenę.
Aktor musiał bronić się przed złośliwymi uwagami, bo przez długi czas rola wymagała od niego przybierania na wadze, co nie umknęło uwadze nie tylko znajomych, ale również plotkarskich portali. Mniej problemów z wcielaniem się w rolę miała Małgorzata Kożuchowska.
Trochę żałuję, ale nie jest to film, który opowiada o Stasi Gierkowej. To jest film, który przede wszystkim opowiada o Gierku. Ona jest tylko żoną u boku swojego sławnego męża. Stara się swoje obowiązki przede wszystkim żony, matki i pani domu wypełniać jak najlepiej. Z tego, co też wiadomo z różnych źródeł, nie bardzo lubiła te funkcje reprezentacyjne.
W niektórych kręgach produkcja była wyczekiwana i może cieszyć się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza w Zagłębiu Dąbrowskim, gdzie na pierwszy seans przyjechały nie tylko gwiazdy.
Bardzo nam zależało, żeby zaprosić właśnie świadków historii, zaprosić osoby, które tworzyły wtedy, bo wraz z Hutą Katowice powstała Dąbrowa Górnicza w takim wymiarze, jak jest, bo miasto, które miało ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, w momencie, kiedy zaczęto budować hutę, to już jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Z całej Polski ludzie zjechali budować Hutę Katowice i właśnie to był taki plan Edwarda Gierka na, na Zagłębie.
Film Gierek wejdzie do kin w piątek, dwudziestego pierwszego stycznia.